Cześć, cześć, z tej strony Marcel. Dziś nagrałem Dogefut dwa tysiące siedemnaście. No i będziemy teraz otwierać paczki za dwadzieścia tysięcy. To będą inform paczki. I chyba, nie wiem ile będzie, ale mam sto tysięcy. Zobaczymy, co się nam uda. Uuu, dobra karta. Dobra, zobaczymy jeszcze jedna. No, taka sobie jeszcze już. Otwieram jeszcze jedna. Uuu. Uuu, ale mi się paczki trafiają. No, powiem, że te dwie to mi się pięknie trafiły. O, to też mi się pięknie trafiła. Uuu, za mało kasy, to zrobię na chwilę cięcia. Dobra, wracam po krótkim cięciu. Teraz przyszedł do mnie Filip i otwieram znowu te paczki. Dwie.
Otwieram na odcinku.
No. Zobaczymy, co mi się trafi. O, słaba. Sprzedaję. O, osiemdziesiąt sześć, nawet, nawet. Dobra. I zrobię sobie cięcie i będę miał na drafta. Ok? To widzimy się po cięciu. Dobra. Dobra, teraz na pewno wracam po krótkim cięciu. No. Jeszcze otworzę jedną paczkę. Filip, weź nie ten.
Czekaj, gram w C S A.
O. Fajnie, dobra. I robię. I teraz robię. Nie, następną nie chcę. I teraz robię, jak się nazywa? Draft.
Gra.
Draft. I zobaczymy, jak mi pójdzie w draft. Mm, jaka to by była taktyka?
Nie taktyka.
A, raczej no. Tych, jak się nazywa?
Pod.
Wybierz no, formację jaka.
Mar- ja doradzam Marcelowi. Czekaj chwilę. Mm. Mm. Nie ma żadnej dobrej. Modrycza.
Mm.
E, wiesz, gdzie postawić sobie Ronaldo albo Messiego? Tu i tu spróbuj. Okej?
Mhm.
Tu i tu. Tu i tu, bo tu jest S T, czyli napad środkowy. Więc tu będziesz mógł sobie postawić Messiego albo Ronaldo.
Dobra. Mam jakiegoś spa innego. Którego wziąć? Tego biorę. Spa.
Ten jest dobrze spa. Spa ma.
Wbijacie na mój kanał?
Haha. Spa. Spa. A ma spa. Może jakiegoś innego trafię na bramce. Spa. To jest dobry spa. Lepszy od tamtego. Jeden ze spa. Nie ma żadnego ze spa. Okej. Zamkniesz drzwi?
Nie.
Proszę.
Za dwieście złotych.
Nie.
Nie to, nie to oddawaj ja. Nie to, nie to dawaj nie moja.
O ty lamuś.
Za dwieście złotych.
Nigdy.
A to się zawsze zaczyna od łapki leżerwowej.
Może.
Co?
Nie wiem.
Zawsze się zaczyna od łapki lewej.
No i nie mogę znaleźć jakiegoś dobrego.
I'm papi, I'm baba, I'm papi, I'm papa, I'm papi, I'm
Dobra, tam on coś tam mówi. On ma jakiegoś ze spa.
papi, I'm papa,
Filip, cicho być, proszę. Mm. Spa.
Papera.
Był?
Co?
Ze spa?
Nie. To jest same spa. Tylko żebyś widział.
No to lubię.
Tak, a jakby ktoś inny ci się trafił lepszy?
Dobra, może jakiegoś lepszego bramkarza mam i obrońca. O kurde.
Nie masz nawet sto dziewięćdziesiąt, nie masz nawet sto osiemdziesiąt.
I mam jakiegoś bramkarza?
Nie, daj, daj mi. R F W P. R F W P.
No.
Już.
Dobra. No taki. Może wygram.
sto osiemdziesiąt dwa.
Lepiej żart. Sorry.
Mam trzech lepszych.
Dobra. O. Jego skład jest trochę lepszy od mojego. No nie, już nie uszczelili.
Nie trochę, tylko bardzo.
No, no nie, znowu.
Tak. Robimy jakieś wymianki.
Nie, no nie. Dobra, ja otworzę te paczki. Zobaczymy, co mi się trafi. Okej. Okay. Paczki. I moje, moje karty. Mój skład, moje paczki. Zobaczę. Sprzedaję. Moje... No Jezu, nie słyszę. Moje paczki. Coś, co się trafi? Dobra, ten odcinek będzie troszkę... Dobra, wracam po krótkim, krótkim cięciu. Otwieram paczkę za pięćdziesiąt
S S M.
tysięcy. No.
Zobaczmy mój skład. sto dziewięćdziesiąt pięć.
O ja!
A wiesz, że ludzie mają po sto dziewięćdziesiąt siedem?
No to dobrze.
A sto dziewięćdziesiąt pięć.
No.
Mega, co?
No.
Przydał mi się inny Suarez.
Okej, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i